To jest wirus całkowicie sztuczny, wykreowany. Najlepszym leczeniem koronawirusa jest wyłączyć telewizor. I to jest w zasadzie jedyne leczenie. Naród oszalał, został wprowadzony w stan nieużywalności umysłu. Politycy i majtki założą na głowę, jeżeli będzie to potrzebne dla ich dobra. To, co tu Państwo napisali, to jest bardzo groźny projekt ustawy. Wszyscy będziemy donosicielami pod karą 5 do 30 tysięcy złotych. 30 dni kwarantanny na chorobę bezobjawową. Samo pojęcie choroby bezobjawowej to jest nowość w medycynie.
Antyfoliarz jest ibertrolem. Myślę, że to jest nie do zbanowania.
YouTube'owy kanał o nazwie Antyfoliarz.
I zobacz, antyfoliarz po prostu zamknij japę. Antyfoliarz jest ibertrolem.
Ibertrolem.
Ibertrolem.